Witam was wszystkich, ja jestem Szczemcioo13 i zapraszam was do kolejnego odcinka Zagrajmy w Gta San Andreas. A więc załadujemy się teraz kolejną misję. W tym odcinku wykonamy misję w warsztacie oraz wykonamy też misję, uwaga kogo? U ZERA, tak, jako że w ostatnim odcinku zarobiłem dość pokaźną sumkę, mamy aktualnie 74 tysiące, to postanowiłem też 30 tysięcy w końcu zmarnować na misję u ZERA. No i tak, nie pozostaje nam nic innego, jak udać się na misję. I co my tutaj mamy? Straż przednia.
Partner.
Jizzy, what's going on?
Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend.
Już tam mi dupy nie licz, bo wiem, czego chcesz.
Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan.
Sedanie. Na bogato jedzie.
Excuse me, partner. I got a call coming in.
Rozumiem, rozumiem, jesteś taki zabiegany i oblegany przez
Arrivederci.
Man, whatever you say.
innych, ja rozumiem.
Bye.
Dizzy. Jesteś taki towarzyski, że każdy cię lubi i musisz z każdym rozmawiać. Ja rozumiem. A ja taki wyrzutek i nikt mnie nie chce. Każdy mną tępi. Ja wiem, o co chodzi, Jeezy. Spokojnie. Okej, no to jedziemy na stację benzynową, ponieważ tam na nas czeka Mercedes. Tylko czekajcie, bo teraz deszcz pada i jest ślizgo. A ja nie lubię jeździć w deszczu, w ogóle nie lubię deszczu. Bo czasami mam tak, że mi się w ogóle dźwięki z gry wyłączają podczas gdy jest deszcz. O, patrz, Mercedes w samochodzie. A czemu on taką dziwną pozę ma? Co tam, sobie konia wali, czy co on robi? Boże, co on?
Man, where the hell everybody anyway?
No nie wiem, CJ, jeden sobie wali konia, drugi gdzieś spierdolił. No sorry, no, patologia. Uważaj, co to?
Hey, you a pinchy hooter or what?
Co?
What the hell? You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake!
Nie. Seksu z tobą nigdy nie będę chciał.
You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese.
Co?
I don't know what you're talking about, man.
Odłóż te prochy, bo widać po twarzy, że jesteś cały zjarany.
Ah, my throat! Who you working for? Nobody!
Dla mojej mamusi kochanej, która już nie żyje.
Turn around and look at me.
A jak tego nie zrobię?
Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man. <laughs> I almost had you, man. I almost fucking had you.
Jesteś głupi psychopata, powiem ci szczerze.
Watch out. You gotta be careful in this business, man.
Mercedes naprawdę. Po dzisiaj chyba się nie będziemy lubić.
You know that.
Are you boys done playing Around?
Yeah, we're straight by.
Ja się nie bawiłem, to on mnie tusił.
Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go.
You heard what Hefe said.
Jiffy. Słyszałem, że on ma na imię Toreno, a nie Jiffy.
District attorney is facing a long jail sentence after he was arrested outside the Vankoff Hotel trying to escape with well over a ton of marijuana.
Ale okej. Może to jakaś ksywka jego nowa. Jiffy, Jiffy, Jiffy.
Police are currently investigating claims it was for personal use.
Jiffy. Tak do psa. <laughs> W ogóle tak powiem wam szczerze, że ten Toreno się do nas odzywa jak do psa.
Staying with hot, police are celebrating the destruction of a major haul of marijuana in Flint County recently.
Idź tutaj, zrób tamto, wysiądź z samochodu, zabij tego, tamtego.
Unfortunately, the huge fire caused problems for local
Trochę chamsko z jego strony.
Get out and grab a bike.
much of which was found eating chocolate, listening to the same
O, widzicie no. Wysiadaj, skakuj na motor.
Shipment has to get to the
Tak
and buying
factory.
jak do psa mówi do mnie. Ja się kiedyś odwdzięczę tobie, tak, tak.
We make sure it does, we make it worth your while.
Zobaczymy, zobaczymy.
We're watching you, kid.
Simone said, we're watching.
Jestem namierzany z góry lewej, prawej strony. O, wyrzutnia rakiet. Snajperka. O, widzę, że na bogato jedziemy dzisiaj.
inexplicable lights over the desert.
Sprzątnij pierwszą blokadę drogową, zanim dotrze do niej furgonetka.
Government officials blame the water supply.
Okej.
And more positive news came from street good guy Big Smoke, who today unveiled his new orphanage in a ceremony in Los Santos.
No to jedziemy.
Yes, thank you, thank you.
O, Big Smoke w radiu.
This is a great day for the impoverished and disadvantaged.
Ty gruby lachociągu, zamknij lepiej ryj i wpierdalaj te pączki swoje, czy tam coś rób.
And it's a generous as I am. I remember boy, my dear mother would ask me what I wanted to be when I
Zamiast się udzielać w radiu. Patrz, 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 patrz na cwaniaka, już widzi mnie. Ale pozostali mnie nie widzą. O, patrz, ty już chciał we mnie strzelić. Co za idiota. Masz tu jeszcze z rakiety, posmakuj ból. Okej, sprzątnij następną blokadę drogową.
Thanks to the generosity.
Dobra, zmieniamy radio, bo nie będę tego grubasa słuchał. O, Radio X, to jest to. Mhm. Kolejna blokada. Co oni tak nieruchomo stoją? Uwaga, panowie. No, ginąć. Okej, dziękuję wam bardzo. Heda, heda? Heda. Kolejny. Okej. I teraz kolejny. Okej. A, jeszcze musimy tutaj ten samochód wysadzić w powietrze. Sprzątnij następną blokadę drogową. No okej, już się robi. Oj, oj, oj. Dobra. Z tego co pamiętam, jest to chyba ostatnia blokada, ale nie jestem do końca pewien. Ty, prawie, prawie go walnąłem, nie? A jakbym wybuchł w taki sposób, to bym normalnie chyba go zabił.
Czekaj, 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 co we mnie walisz? I tak twoje dni już są policzone. Tak, tego jeszcze. O! O! Gincie szmaty. Co się zakrywasz i tak zginiesz. Dawaj, ciśniemy ich. Dobra. No giń. Kurde, co oni tacy wytrzymali?
Yeah, it's a gun.
No, wstawaj. A, jest head. Na koniec. A nie. To była przedostatnia. Kurde, ja tak się bawię. Z nimi macam. Nie wiem co jeszcze, a to nie była ostatnia blokada. Fuck. Ale dobra, ta powinna być łatwa do zniszczenia. Dobra, oni tutaj już chyba ścigają mnie. Dobra. Okej. Dopilnuj, aby furgonetka bezpiecznie dotarła do punktu docelowego. Okej. No, furgonetko, chodź. Jedziemy. No ale ty masz ruchy. Dawaj fast. No co jest? O Jezu! Spokojnie, spokojnie. Daleko jeszcze będę tak z nią jechał. Dobra, kolego, uważaj, uważaj, bo tu na chodnik jedziesz. Aha, dobra, skręca. I co teraz? Aha, on tutaj skręca, tak? Okej. No i co dalej?
Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon.
No. Będzie policja, będzie przypał.
Get the van out of sight. I'ma get out of here.
O, 9000! No, no, no. Kurde! 3 gwiazdki mam, fuck. Teraz trzeba uciec. Kurde. Już mnie tu... Gnojek jeden chciał zabić. Znaczy ten, potrącić, co ja gadam, bo... No już teraz nie powinien mnie rozpoznać.
No i tak. No to jedziemy na misję do Zera. Tylko zanim będziemy mogli ją wykonać, będziemy musieli oczywiście kupić dla niego sklep zabawkowy za 30 tysięcy. Powiem wam tak, że misje Zera u Zera są takie no mierne, no. Większość, słyszałem tak, że większość graczy je przechodzi na przymus. Ze mną jest podobnie, bo no <laughs> jakby co by dużo nie mówić, no jego misje są zwalone. O, czekajcie, bo tu Digla mamy. Wezmę sobie. O, czekaj, bo ktoś dzwonił. No, dzwonił ktoś. Ja pierdzielę, ten to też ma tego dobraną chwilę, żeby do mnie dzwonić, no. Czekajcie, zapiszemy sobie grę. Może wtedy zadzwoni. O, dzwoni, dzwoni.
Hello?
Carl, it's Zero.
Oh, hi, Z. You wasn't around when I signed the deeds.
Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory.
Gdzie byłeś? Co ty pierdolisz?
Yeah, right, sure, whatever you say.
No, <laughs> nawet CJ macie za idiotę.
I should come through and have a look at your business, you know?
Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess.
Don't worry about it. I'll drop in soon.
Okej, no to zapiszemy sobie grę. Tutaj, tak jest.
Need strong brothers like you.
Cicho tam. No i tak. No to się udajemy na misję do Zera. W ogóle która jest minuta? 10. No, powinniśmy się wyrobić. Bo teraz aktualnie mi się przesyła filmik z tą misją karetki. Nie wiem dlaczego, ale ona ma aż 1 GB pojemności.
Hey, what up, Z?
No i chyba myślę, że tak, że od 25 minut w górę jest już powyżej 1 GB
Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams.
rozmiaru pliku.
Why?
I kurde, właśnie teraz muszę trochę poczekać, bo konwertera fajnego żadnego nie mogłem znaleźć.
As usual, the forces of darkness have triumphed over the good.
I to mnie martwi.
Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony.
Może jak macie jakiegoś fajnego do konwertowania program, to możecie mi po prostu na
Homie, what you on? Whatever it is, you need to reduce the dose.
Excuse me, but I never take drugs.
prywatnych wiadomościach bądź w komentarzach napisać nazwę tego programu.
We all know drugs are for losers and or sex maniacs. And right now, sex is the last thing on my mind.
Ja sobie chętnie z niego korzystam i sprawdzę.
Thank God for that.
Berkeley is back.
Kto to? Berkeley.
Oh, Berkeley.
Yes.
Who the fuck is Berkeley?
No właśnie, to jest do cholery Berkeley.
Just a man I once beat in fair competition. A man literally obsessed with revenge.
Oh, you put hands on him?
No, please.
<laughs> Jo, on.
<laughs> I never initiate violence.
<laughs>
Oh, I know. You knocked his bitch.
No.
Co ty za grubo.
I won the prize in the science fair.
No widzisz?
First prize, that is.
And now he wanna pop you?
<laughs> <laughs> No widzisz, że jakie są u niego misje, no kurde, no idiota praktycznie, no z niego.
And they say gangbangers is petty and small-minded.
Czy to...
Hey, what's that bleeping sound?
That's him. We shall fight to the end.
Co?
Berkeley's launched a full-scale attack.
This is insanity!
All batteries commence fire. He's going for my transmitters.
Oto cwaniak.
If he takes them out, I'll never be able to launch a counterattack.
O, o.
No problem, man, but they're only toys.
No właśnie.
They're not toys. They're just smaller.
Przy pomocy działka wyeliminuj coś tam, coś tam.
CJ, bogeys at 12 o'clock.
Dobra. No giń, giń, giń. Tak jest.
Great kid, don't get cocky.
Kurde. Okej, ginąć, ginąć tam. No.
RC Barons at 9 o'clock high, Carl.
No, co jest? Kurde, jak ja nie lubię tych misji, nie? U niego. To są najgorsze misje w całym GTA. O Jezu, co oni tak dużo ich tu teraz. Ja pierdzielę, przez te słońce nic nie widzę, nic nie widzę. Dobra. Gdzie jest kolejny? O, tu jest. Dobra. Ile jeszcze? 2 minuty do czekania? No kurde! Nie widzę nic. Te głupie wschodzące słońce. Dobrałem złą porę. Ja to też jestem fart. No kurde, nie widzę tego. Minuta 59. Ja pierdzielę, ten to też ma czekanie długie. Okej, okej. O kurde, ile ich tam gna. Dobra, dałem radę. Dobra. Najgorzej właśnie jak z tej strony właśnie przylatują. Bo tam kompletnie nic nie widać. A tak to można sobie spokojnie dać radę. O, właśnie z tej strony najgorzej, bo tu słońce świeci. I nie widzę celownika. Dobra. No. Dobra. Kurde. No, daliśmy radę. O Boże, jakie to jest głupie, nie? O Jezu, ile tu ich da. A, daliśmy radę. Dobra. O kurde, ile tu teraz ich jest?
Kamikazes at 6 o'clock.
Kto? Kamikaze? Ja pierdzielę. Co ty masz za bujną wyobraźnię, naprawdę, nie?
No tylko 20, 26 sekund na szczęście zostało. No teraz 20. No. Gin, gin, gin. O Jezu, ile tu teraz ich leci. Boże, ile on ma tych samolocików małych. O, aż mnie ręka boli.
Ha ha ha, Berkeley! As long as we have opposable thumbs, we will fight you.
Co?
Well done, Carl. Now leave. I must prepare for the battles ahead. Never have so few owed so many. Too little, three. No, that's not it. What is it?
Co?
We will fight him on the beaches. Well, rooftops.
Ja pierdzielę. Ale on jest za przeproszeniem pojebany, nie?
Can I borrow your car, sir?
Kolego, sorry. Zapożyczam twe auto.
You have a bad week, huh?
Oj, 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 oj.
I'll make it work for that.
Dobra. No to jedziemy zapisać grę i się będziemy już żegnać wam ten powoli. Okej. Uważaj, ziomek, uważaj, bo my cię prawie przyjechał. No. I jesteśmy na miejscu. O, widzę, że mamy misję u policjantów. <laughs> Ale to wykonamy ją w następnym odcinku. No i tak, trzymajcie się. Dalsze odcinki wkrótce. Elo.